Siemanko ludziska, witam w nosówce, lecimy z tym bitem, także słyszymy się w rapie, ludziska. Lecę sobie na dywanie i się czuję jak alladyn. Może przelecę te landy i poczuję zimne ognie. Potop Szwecji jest, bracie, ja faluje i piłuje bity zaciekle i nie gubię swoich dróg. Oddech to wysokiej klasy jest potrzebny, dzięki temu właśnie żyję. I tu jestem i nawijam właśnie rap. Dzięki fanom tutaj jestem, mój ziom daje motywacji, no i siły do działania. Dzięki niemu też tu jestem i nawijam ponad już dwadzieścia lat. Dywan dynia to domena, która odpędza mój strach. Przezwycięża moje lęki, już niczego się nie boję, za wyjątkiem właśnie burzy i komarów i upałów, bo to zło, które męczy i zamęczy moją psychę, jakoś muszę się budować. Eskapada bardzo fajna, daje pensję, no i urok w zadymiarzy. Brawl Stars to jest spoko gra, bardzo fajnie się w nią gra, czy samemu, czy też z ziomkiem, to i tak się dobrze czuje. Jeden, no i drugi set, zaczynamy żyłę siać. Latam tak jak czarownica, a alladyn właśnie lata na dywanie poprzez gazy ze swej dupy. Piktogramy na Excelu zajawiły swoich botów i hakerów. Ja nie czuję się przestępcą, no bo właśnie nim nie jestem. Ja jestem bardzo dobry człowiek, pamiętaj ziom, znam I D I P, cała wioska ze mnie kpi. Dajcie ludzie sobie spokój, dajcie sobie na wstrzymanie, to pomaga się uwolnić od problemów, no i stresu. Łykam bletki i tabletki i szlifuję wam paletki. Nie wzywajcie mi karetki, jadam tony galaretki. Ja na meczu rozpędzony niczym sławny tam Gallardo, no i szybki jak Ronaldo, yo! Dziękujemy za uwagę i za ten beat. Ho! W nosówce.